Okej, witajcie w kolejnym odcinku, nasz kolega się topił. Okej, znaczy w kontynuacji naszego poprzedniego odcinka.
Dzień dobry.
Okej, co my tu mamy? Mamy tutaj, jak się nazywa firma, która stworzyła Minecrafta?
Niepotrzebnie mnie.
Mojang.
A.
Coś wypadło?
Coś się może otwarło tam. Dźwignia. Ty ją wyrzuciłeś?
Nie. Mamy dwie dźwignie. Czekaj, mamy jeszcze jakieś zagadki, co tam jest, powiedzmy. Trzeba to jakoś otworzyć. Za tym coś jest, okej.
Uj.
Czekaj, tutaj coś mamy. Część pierwsza. Never mind.
Ej, ale tutaj coś jest.
Aha, że to się otwiera. Dobra, chodź tutaj. Tu mamy część pierwszą.
Kurde, w dupę pajaca.
Ej, synek, opanuj się ze słownictwem. Nie chcę mieć hejtów na kanale.
No to zhejtujemy my ich.
Idziesz do mnie, czy nie?
No idę, idę, dźwignię tu znalazłem. Dobra, to by było na tyle, idziemy do następnych.
A ja chyba nie wyrzuciłem jednej dźwigni, wiesz? By zaliczyć drugą część, połóż na górze dźwigni. No chyba musisz nadusić lapis na ten dźwignię tam, no.
Tu?
No.
I co?
Nie wiem.
To masz się ogarnij tam.
A coś się zapaliło.
Dobra, to musimy zostawić.
Czyli coś w części pierwszej musieliśmy ominąć, bo się nie świeci światełko.
Co ty mówisz?
Tam coś jest, cholerka, no.
No to niszczymy.
Nie, nie można niszczyć.
Nie?
Tu! Patrz, tu!
Co?
Tu jest lapis lazuli, tu trzeba położyć te...
A skąd dźwignię weźmiesz?
Jestem cheaterem.
Aha. Aha.
Coś się otworzyło, coś się otworzyło, coś się otworzyło! Słyszałeś to?
Ja tutaj jakbyśmy otwarli to?
A czekaj, bo coś się otworzyło, nie wiem co.
Może coś pod wodą.
Nie, do... Uuu, chodź do części pierwszej. Chodź, chodź, chodź.
Ciach, ciach, ciach.
Patrz, tu.
A, uuu.
Wagoniki ze skrzynką. Mam dwa, masz jeden. Czekaj. Zapakuj itemy w wagoniku i zrób, żeby odjechał. No to może do jednego wagonika wszystko wsadzimy, nie?
Ta, dokładnie.
To postaw jeden wagonik.
Już.
Ale wszystko łącznie ze zbroją?
No właśnie nie wiem.
Dobra, ja włożę też zbroję. Ja wszystko powkładam.
Wszystko?
No. Dobra, czekaj. Macie tu ustawić spawna.
Ej, ale jedzenie chyba nie.
Właśnie. Chociaż ja jedzonko też zostawiam. Gdy zapakowaliście itemy, możecie skakać. Nie skacz po neterowych cegłach.
Poczekaj, muszę zbrojkę ściągnąć.
Co?
Aha, skacz, a ja nie skacz. Już? Wsadzać tam?
No puszczaj, puszczaj.
Poszło! A drugi koniec.
O fuck. <laughs> Ja.
Serio? Fuck! Serio, coś takiego spaliłem. No wiesz, że teraz bym cię tepnął do siebie, gdyby nie moja uwaga. Uważaj, Patry. ESX, Patryk. Patryk.
RealxPathew.
No. Wow! Wiesz co? Chyba odszukałem system.
O.
No bo przeżyłem. Dobra, już nie. Dobra, wiesz co? Chyba ty teraz pierwszy. Czekaj. Poczekaj. Wiesz co? Ja tego nie przejdę.
Mówisz? Muszę iść ja.
Jestem słaby w parkurze. Ale czekaj! Okej, no, możesz lecieć. A ja szykuję. No, no, dawaj, dawaj. <laughs> Dobra, teraz ja, uwaga. Ale ja jestem słaby w parkurze.
Aj, prawie.
No nawet nie da się złapać, no.
Uważaj, bo chciałem skakać.
Gdyby dali dwie drabinki, to by było spoko.
A może
No.
coś trzeba poruszyć?
Nie. Nie, wątpię w to.
To tam jest śnieg? Nie.
No cholera, no. Znowu oszukałem system. Wiesz co, ja tego nie przejdę. Ja się poddaję, ja jestem słaby zawodnik w parkurze.
Nie rób, nie rób. Muszę mistrza zawstydzić.
No chodź. No chodź, no chodź, no chodź. No come on. Come on, raz, raz, raz. Sorry, przepraszam, nie chciałem. Nie zabiję mnie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dobra.
<laughs> Nic nie spłonąłeś, uratowałem ci życie.
Płonąłem w piekle. I tu jest nasz wagonik. Czyli możemy co wziąć? Czy co?
No można, ale weź swoje EQ, nie? A jest tam mój schabik?
Nie.
No jak to nie ma? Musi być mój schabik, ja tam miałem 6 schabików.
To już ci oddaję. Nie denerwuj się. <laughs>
Daj ten schabik!
Spokój. Tam. Już tylko się ubiorę.
Ziomek, to nie jest pora na te itemy.
Tak i to. Masz.
Woda!
Gdzieś tu byliśmy.
No tak, musieliśmy stąd wyjść, nie?
I co dalej?
I otworzyło się. Udało nam się, widzisz? A czekaj, a co to jest? Mogę to kliknąć? Dobra. Trzeba jakoś to otworzyć. No to otworzyliśmy. Kop, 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 kop. Nie kopię się nigdy pod siebie.
Pierwsza zasada.
Dokładnie. Jej, znowu wagonik. Zanim pojedziesz, daj się jasność na maksa. Mam jasność na maksa.
Co?
Ale epic, ty!
Czekaj, bo ej, nic nie widzę. Co jest?
Masz jasność na maksa?
Ale poczekaj, bo ten... Nie wiem, czy ja w ogóle jadę. Ja dedam!
Serio? Ej no. Padłeś.
Bez sensu.
Dobra, niestety trzeba cię tepnąć.
Pierwsza porażka.
Fuck. Wbiłem się gdzieś na dół. Laga masz, nie?
No. Dobra, teraz chyba się odlagowało.
A powiedz mi, co tu tak w ogóle jest z punktami?
Dobra, ej, co jest?
Ej, mamy jakąś w ogóle pochodnię czy coś?
Ja miałem pod dead, ale dedłem.
Ale w sensie jeszcze te dźwignie.
No, ja chyba miałem jedną. No.
Tam miałeś?
No. Chyba.
To niestety widzowie, ale musimy się cofnąć.
A wiem teraz gdzie dedłem?
No na starcie.
Aha. Tam gdzie w tym wagoniku.
No niestety, przepraszam, ale muszę zniszczyć.
Moja wina.
Jego wina. Nie miałeś żadnej tej.
Nie? Ale możesz mi oddać moje itemy.
Nie. No spoko.
A mi się zdawało, że miałem.
Ale czekaj, czekaj, jeszcze sobie wezmę game moda, bo sprawdzę, czy tam czasami czegoś nie zostawiliśmy. Nie. Kurczę, no wiecie co wam powiem, trochę się załamałem. Masz tu, masz tu, masz tu, masz tu. Masz, masz, masz. I masz. Załamałem się teraz. Bo nie mamy żadnej dźwigni, nie?
Co teraz? No.
A to są drzwi.
To trzeba zrobić. A tam już nie wyjdziemy.
No właśnie, nie wyjdziemy, więc jedyny sposób to było coś takiego.
Niestety bardzo was przepraszam za to. Co to było?
Ej, tu jakaś płyta.
Tak, wiem, słyszałem.
A.
No wiem, tam takie dźwięki wydawał. Musicie ustalić, kto kim jest. Jak ustalicie, dana osoba idzie do odpowiednich drzwi. Parkurowiec.
To nie.
Mózgowiec.
To o kurwa.
Ty się do żadnej tutaj nie nadajesz.
Przepraszam bardzo.
Sorry. Ej, serio.
Ale wiesz co? To był zły błąd.
Ale wiesz co, to dobra, to ja ci będę pomagał, ale weź moje itemy, żebym ja się nie spalił. Idź tam.
To dawaj.
No, zobaczymy, jaki ze mnie parkurowiec. Dobra, wagonik ze...
Czekaj. Czy projekt to czekaj. CD. Dedłeś.
<laughs>
Ty kur...
Czekałem, aż się kapniesz. Dobra, innego wyboru nie było, musiałem. Musisz tu ustawić set home. Niestety set home'a nie mamy.
Dźwignia będzie potrzebna potem, dobra. <clears throat> Ej, ja mam prawda fałsz. Podpowiedź. Fałszów jest 7, prawd 6. Więc tak. Czekaj. CD. No kurwa, ej, nie widzę nic. Muszę to coś ten.
A, bo ty nie masz zooma.
No. Dedłeś.
Tak, ale wiesz co? Wiesz co zrobię?
Ej, w Minecrafcie jest 4 mobów.
To...
Prawda fałsz?
Ale o co chodzi?
O, są pytania i odpowiedzi.
Ale jak 4 mobów?
Czy nobów?
Podejdę zaraz do ciebie. Ale 4 moby, no to nie jest możliwe. Bo masz creepera, zombie, szkieleta, Endermana, no fałsz.
No to fałsz. CD Projekt to firma Minecraft?
Nie.
Fałsz?
Tak.
W wersji 1.3.2 świnia można sterować?
Można chyba. Magic 89 ma ponad 200 widzów. To jest prawda, bo to jest taka dziewczyna, która też nagrywa. Pierwsza wersja Minecrafta to fałsz.
No wiem.
Co to pisze? Notch jest twórcą gry Minecraft. Nie. JJ Joker nie żyje. Fałsz. Wersja Minecraft 1.3.2. Czekaj, wersja Minecrafta to 1.3.2. Fałsz.
No a teraz matematyk, no.
Poczekaj. Fałszów powinno być 7. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 6.
Dobra, to teraz patrz. Zadanie z matematyki. 2 plus 2 razy 0 to jest 0.
0.
To jest prawda. 2 plus 2 razy 2 to jest 6.
6. Prawda.
Prawda. W Minecrafcie są dwa rodzaje kwiatów, żółty i czerwony.
Prawda.
Prawda. W Minecrafcie można mieć tylko w języku polskim.
Fałsz.
Fałsz.
A ostatnie?
Wszystko.
I to jest prawda?
No już mam parkurowca.
Aha.
Otworzyłeś mi.
A to teraz jak ja mam stąd wyjść?
Teraz to ja muszę dojść do końca, nie? Dobra, ale spodziewamy się małych problemów. Wiesz co? 50 minut już prawie odcinek będzie miał.
Ej, dobra, i mogę wyjść. A, bo mi się drzwi otwarły. To powiedz, że muszę iść do ciebie.
Drzwi ci się otwarły?
No tu.
Szybę tam zbiłem.
Aha. Kurde.
Coś otworzyłem, nie? Coś otworzyłem.
Nie.
Obczaj to.
Obczają. Nie widzę.
No zobacz. No u mnie się otworzyło. Wykorzystaj dźwignię drugą, dźwignię ma mózgowiec. Masz dźwignię?
No.
Poczekaj na niego.
A jak mam tam do ciebie wejść?
Musisz mieć dźwignię jakąś.
No mam dźwignię.
No to postaw tam.
Gdzie?
Masz niebieski kamień?
No chory?
Serio?
Na fakcie ci mówię.
Cześć.
To nie nasz błąd.
Znowu coś spaliliśmy, ale wiecie, to pierwsza mapa, więc nie ma co. Masz dźwignię, to postaw. Ja mam drugą dźwignię. Co tam piszę? Nie zabieraj nic z dispenserów, nie stawiaj nic na płytce, to pułapka. Znajdź guzik i go wciśnij. Gdy wciśniesz... What the fuck?
O! Moja wina.
Zatruty jestem!
Ja też.
Dednę, dednę, dednę.
I nie. Nie dedniesz.
Dednę. Pół serduszka.
Nie dedniesz.
Pół serduszka!
Ja też.
I dalej mnie bije, dalej mnie bije.
Ej chłopie, to był mój błąd. Ja nanosiłem guzik.
Nie dusisz nic więcej. To są pułapki same. TNT!
Ale cud. Chyba.
Kurwa.
Ej, ale to było dobrze. Tam jest jakaś...
To było dobrze, to było dobrze, to ja dedłem, oj. <laughs>
Aha, to ty dedłeś.
Dobra, ale wiesz, że teraz możemy... <laughs> Wiecie co, ten odcinek się chyba cały rozwalił. <laughs> I powiedz mi teraz, gdzie to był guzik?
Nie wiem, ale jestem zły.
Jesteś zły, ale tak naprawdę to gdzie my teraz w ogóle mamy iść? Wszystko wybuchło i gdzie? Stąd przyszliśmy.
TP.
Serio? Chcesz się teleportować tutaj, w to miejsce?
Nie wiem.
Kurde.
No co, pułapki? Ej, ale tam jest jakaś skrzynia, widzisz? Moje Q. Poszło. Może wejdę jakoś.
Ja mam twoje EQ. Ale teraz staram się zatamować tą wodę, bo nie wiem, gdzie powinniśmy teraz iść.
Na dole jest, widzisz?
Ej, no ale no serio. Tu! Tu mieliśmy iść. Dobra, tam nie mieliśmy szans nic takiego zrobić. Dobra.
Ej, co ty robisz?
Mam twoje EQ, a ty mi mojego nie oddałeś.
No bo dedłem.
Mój był diamentowy ten, nie?
No.
Hełm. Więc zamiana. Okej, game mode 0. Ale pójdą hejty na nas, człowieku, to będzie masakra.
Nie przejmuj się.
Co my tu mamy? Połącz to do całego mechanizmu. Uwaga!
Czekaj. Parkurowiec musicie odblokować. Ja tutaj nie cisnę dźwigni, bo...
Materiały znajdziesz od parkurowca. Parkurowiec musi to odblokować.
Dobra, ziomek. Ja pisałem się na to, więc...
Zostać parkurowcem, wiesz?
A co dalej? Jak mam tam wejść? Aha.
Coś ci otworzyłem, nie?
Ta. Otwórz to. Nie rób jaj.
Dawaj, dawaj, no.
Kurwa.
Żeś się spisał! No, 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 no. No jesteś coraz bliżej.
Są fajne.
A chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, ja coś spróbuję zrobić.
Jakby co, ja jedną dźwignię już mam. Stamtąd. Ty hejte.
Ale żeby nie było, ja to przejdę.
<laughs>
No, głupi sprint, włączcie.
No, wlazłem.
Ej, kusi mnie to.
Otwórz mnie, otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi.
Tak to nie powinno wyglądać. Ej, Dawid, kusi mnie to.
Co?
To, ta dźwignia.
No to ja ci to otworzyłem.
Aha.
No, niech ci nie kusi za bardzo.
Przeze mnie zginęli. Ej, coś tutaj poszło, to się powinno zaświecić, co?
Ale... No właśnie.
Ta pochodnia ma być... Aha, nie ma być zgaszona. Ale ja mam jedną dźwignię.
To weź. Nie tam.
Tu byliśmy?
Stąd? Tak, przeszliśmy stąd. Wejdź tą dźwignię. Ja kradnę.
<clears throat> O, poszło coś.
Tam ci otworzyłem.
Gdzie?
No tam, tu. To parkurowiec, ty tam szedłeś. Daj, wejdź tam. To, tu masz wejść.
Po co mam wejść? Aha.
I tam idź do drzwi.
Kurde. Użyj dźwigni, ale najpierw uwolnij mózgowca.
Otwórz.
Dobra, ja nie mam dźwigni. Fuć.
Jeżeli nie działa piechota. A, to nie będzie działać na 100%. Ja już się w to kiedyś bawiłem i to mi nie działa.
Ja...
No to tak fajnie. No, możesz sobie spróbować.
Co to jest za gówno?
O, wbiłem się. No to są takie automatyczne schody, nie? Wiesz co, boję się.
Czekaj. Dawaj.
To masz guziczek.
Dobra. Kurwa mać!
Fuck, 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 fuck!
Dobra.
Uratowałem ci życie, wiesz o tym, nie?
Teraz jak mam stamtąd wyjść? Dobra.
Nie chciałem umierać, a tak to byśmy we dwóch umarli i byśmy musieli wszystko od początku przechodzić, a więc to by nie miało nawet żadnego sensu. Potrzebujesz...
Ej, otwórz mi to. Aha. <laughs> Ja mam dźwignię.
Ale guziczek mi wypadł.
Ej. Kurde. Nadusić to?
Surprise. Biegnijcie! Czekaj! Nie, nie, nie biegnij.
Czekaj. Poczekaj. Ja biorę kamień przetopiony.
Bo wiesz, tu jest pełno piasku, pełno płytek i musimy do końca przebiec. <laughs> 3, 2...
Czekaj.
Gotowy? 3, 2, 1. Ło!
Jest dupa.
Do drzwi, do drzwi, do drzwi! Ciśnij, ciśnij, ciśnij. Ja już muszę się cofnąć.
Dobra, dobrze, że tam nie wpadliśmy. <laughs> Okej. Kliknij na wagonik PPM. Pojechał! Fajna ta mapka, ty, podoba mi się. Stan na płytce, a następnie na cegłę.
Aha. A to co?
Nie wiem, czy te pochodnie powinniśmy... O! Otworzyłem coś.
A mam pochodni.
Znalazłem rzadki punkt, cegłę.
Ej, ty otworzyłeś?
No, tam znalazłem rzadki punkt, tak zwaną cegłę. Nie wiem, czy te pochodnie mogę tu tak rozstawiać, ale wiesz.
No ale chyba po coś są te pochodnie, co?
Tacy czerwony proszek znalazłem. O, omijasz wełnę, nie wełnę, tylko tą. Znaczy śnieg. Znowu wagonik.
A ja?
Znowu trzeba jechać. Tam jest. Radź sobie sam. Wow! Dobra, mamy perłę kresu. Co? Rzuć w złoto. To masz perłę kresu, nie?
Poczekaj.
Wyrzuć perły, tylko jedną się mógł nabawić, albo cały stak. No, traf we mnie.
Ej, ty tam!
Lolezy.
Dobra.
Wyrzuć perły. Ale no nie gadaj, że to będzie trzeba walnąć aż 3 odcinki. Kolego!
Czekaj.
Po fachu!
Czekaj.
Nie wchodź.
Magiczna dźwignia otwiera piramidę.
Kolego, uratuj mnie, jestem w studni.
Nie mam czasu. Ej, mam dźwignię.
Ej, no nie bądź Żyd, uratuj mnie.
Nie mam ci uratować.
Jest tam jakaś wiaderko wody albo coś?
Nie.
Byłem zbyt łachczywy i wpadłem do wody. A tu nie ma wyjścia.
No to co, ja mam tylko tak, dwa kamienie.
Wiem, że nie można budować, ale inaczej nie było może wejścia.
O fuck, dobra.
Nie, nie, nie skakuj na płytkę, czekaj, czekaj, czekaj.
Zagadka. Jaki kolor powstał po... O kurwa.
Nie mam pojęcia.
Chyba wujek Google, co? Google.
Nie, nie Google.
Ej, nie zbieraj nic do...
Fuck! Spadłem!
Ty debilu.
Kurde mać!
Ej.
Ty też dedłeś? Też dedłeś?
Nie. Po co mnie teleportujesz do siebie?
Dobra, przerwamy nagrywanie. Dobra, witajcie po krótkiej przerwie. Mieliśmy, jak widzieliście, duży problem. Musieliśmy to jakoś wrócić. Nie wiedziałem w ogóle jak. Tak samo jak kolega. Ale pomógł mi ten mój Ray Minimap. Zło zaznaczył mi, gdzie umarł. No i jak? I lecimy dalej, nie? Dobra, ale teraz mamy misję.
No.
Masz jakiś klocek, bo tam znowu spadniemy i dedniemy. Skocz na dół.
Jest ten murarz, spoko. Tylko tak to zablokuję, co?
Właśnie masz tak to zrobić, żeby nie zablokować.
To poczekaj, ile tu są klocków? To, pato, to się robi tak. Ty.
Lub tak.
No ty, kur...
No wiesz, no. I tak już spaliliśmy tą mapę, ale mapa jest super, więc trzeba dokończyć ją, bo mi się to bardzo podoba. Zanim pójdziecie, upewnijcie się, że jest dzień. Nie, jest noc.
Gratulacje.
Czyli było 2, 5, 7. Baran? Baran. Pociągnąłem. Dźwignię, oczywiście. LOL! Wózek mnie zrobił w jajo.
Całe życie to jest jajo.
Spadaj. Baby, don't hurt me. Jedź, cyganie, do mnie.
Jadę. Ja, au, dobra mapka.
Dobra, chyba widzę koniec.
Mówisz, że jest koniec?
Tak mi się wydaje, ale... O kurde, nie, wróciliśmy się do początku. Poczekam za tobą, żeby włączyć ten. Wiesz. Wielkie wrota. Okej. Czyli klikaj 2, 5, 7.
Yeah.
W równym tempie skoczyliśmy. Wpisz symbol z trzeciego challenge'a.
Czekaj. No.
B, A,
To było...
czekaj, B, A, R, A, N.
R.
Wow! I'm fucking awesome! Wow! Tabela punktów. Złote sztabki. Złota pomnóż razy 10. Nie chce mi się tego liczyć. Ale czekaj, złote... Ile mamy sztabek złota?
Ja mam 3.
Tylko?
A wiesz, ile było w tym wagoniku, to to dużo jest 42 chyba.
Dobra, czyli idziemy budować domki z dirtu. <laughs> Dobra. Tak oto zakończyliśmy ten odcinek.
Bardzo ciekawa mapka.
Super mapa, serdecznie ją polecam. Jeżeli będziecie chcieli, będziecie zainteresowani, to piszcie w komentarzach, wtedy wrzucę link do pobrania w opisie. No i co, skomentujcie ten filmik. Nie negatywnie, bo po prostu się bawiliśmy. Czysta zabawa, czysty fun, było zajebiście. Nie mam innego opisu. Więc tak. Z tej strony ESX i tak, RealxPathew.
RealxPathew.
Subskrybujcie kanał, bo jeżeli widzieliście, zabawa jest naprawdę fajna. No, to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Na razie.